No i co?
Witamy kolejnych wczasowiczów w naszym hotelu Holiday Flower. Pierwsze pytanie, moi drodzy. Jak wam się podoba hotel? Jakie wrażenia?
<coughs>
Gwiazdek za dużo ma oficjalnie.
No, zdecydowanie za dużo, moim zdaniem nie zasługuje na więcej niż dwie.
Mhm.
Co poza tym, no jest brudno, jest jedzenie dzień w dzień takie samo, niejadalne zresztą.
Niejadalne.
Alkohol kończy się średnio.
A, jeszcze co do jedzenia. Bardzo ciężkie problemy są potem.
Tak.
Mhm.
Żołądkowe. Tak, zdarzyło się.
Są problemy żołądkowe, alkohol kończy się średnio co godzinę. I jest cola finish, Fanta finish, beer finish.
Czasem nie chcą wydawać alkoholu poszczególnym
O.
Mhm.
osobom.
A powiedzcie może, bo słyszeliśmy od różnych ludzi, że nie ma wody w mieszkaniu. Czy u was
Tak,
A to swoją
też?
no dzisiaj na przykład.
drogą, tak.
Praktycznie chyba cały dzień nie ma.
Nie ma wody, a w prysznicu jest ciśnienie takie, jakbyś sobie polał z butelki na przykład.
A jak w pokojach? Macie wszystkie sprzęty, wszystko działa, jest sprzątane?
Ostatnio telefon przestał działać sam z siebie i dzisiaj pilot od klimatyzacji również wysiadł.
A sprzątane mieliście pierwszy raz od 2 tygodni.
Tak, mieliśmy sprzątane 3 razy w ciągu 2 tygodni.
Co ze zjeżdżalniami? Słyszeliśmy, że w ogóle nie działają.
No, jedna czasem działa, tak.
Znaczy jedna czasem działa.
Ze 2 razy na dzień po 15 minut.
Jedna jest ten. Druga jest.
Druga działała w zeszłym tygodniu, ale to nie wiadomo, co się z nią stało.
Czy skarżyliście się do obsługi o jakieś rzeczy? To było respektowane?
Pierwszego dnia, jak przyjechaliśmy, mieliśmy basen w pokoju. Z łazienki się wylało wszystko.
Mhm.
Zgłosiliśmy to i powiedzieli nam najpierw, że nic nie mogą zrobić. Później zgłosiliśmy to do rezydentki, to stwierdził, że jutro ktoś przyjdzie, przyszedł po tygodniu.
Z jakiego jesteście biura?
Sun and Fun.
Sun and Fun. A czy będziecie robili reklamację?
Tak, dzisiaj mamy spotkanie z rezydentką o 4:30.
Czy wcześniej były jakieś uwagi składane do rezydentów? Przez was?
Pewnie tak. A nie.
Przez nas no to tylko ten pokój.
Rozumiemy.
Przepraszam.
A w takim razie dziękujemy wam bardzo za tą wypowiedź. Życzymy mimo wszystko udanych wakacji i szczęśliwego powrotu do Polski.
<laughs> Dzięki.